Nasze zadanie na tej planecie jest o wiele takie większe, niż nam się wydaje. Takim naszym głównym wewnętrznym celem każdego z nas jest wnoszenie świadomości, czyli takiej nowej świadomości do tego świata. Wnoszenie takiej energii istnienia, tej naszej wewnętrznej mocy do tego świata, w którym żyjemy. I tak naprawdę wszystkie te wydarzenia czy doświadczenia, które mamy wokół, każda rzecz, każda praca, każdy kontakt z ludźmi, to wszystko, co nas napotyka, to nie jest tylko po to, żebyśmy my tworzyli nowe idee, przekonania, walczyli ze sobą, czy tworzyli swoje konflikty. Życie nie polega tylko na tym, co widzimy na zewnątrz. Pozornie tak się nam wydaje. W takim normalnym, zwykłym stanie świadomości nam się to wydaje. Dlaczego tu mówimy o stanach świadomości? Są różne stany świadomości, a ja przynajmniej wewnętrznie rozpoznaję dwa. Jest zwykły stan świadomości, w którym widzimy, że jest tylko to życie, takie, można powiedzieć, na takim pionowym, płaskim poziomie. Mamy tylko to życie, pracę, związki, jakieś tam doświadczenia i nie czujemy niczego więcej, głębiej. W większości przypadków jest tak jeszcze, że możemy żyć to sobie, to życie w taki tam prosty sposób, ale odczuwamy też przebłyskami takie połączenie, że taką świętość, taką głęboką radość z tego, że istniejemy, czujemy tą taką wewnętrzną moc w rzeczach, w ludziach, w pięknie natury i tak dalej. Każdy ma z nas ten dostęp oczywiście do tego wymiaru głębokiego, ale nie każdy chce się na ten wymiar otworzyć. Jest też tak, w takim pomieszczeniu możemy żyć, że tylko widzimy te powierzchowne rzeczy i one nas przytłaczają. Że na pewnym poziomie czujemy, że tak byśmy tego nie chcieli, że to nie jest wszystko, że coś tu jeszcze więcej musimy doświadczyć, że coś więcej jest, ale nie wiemy nawet do końca co i dlatego doznajemy frustracji. Bo człowiek tak naprawdę doznaje frustracji nie z powodu rzeczy, którego doświadczają, tylko z powodu poziomu świadomości, tego, że nie dokopał się do siebie, że nie odkrył tego, kim naprawdę jest, a gdzieś tak naprawdę jego własne wnętrze za tym tęskni. To jest nasze główne zadanie, żebyśmy my odkryli, że jesteśmy czymś więcej, aniżeli tylko własnym umysłem, aniżeli tylko myślami. Takie tkwienie w myślach, w przekonaniach, poglądach, ideach, dogmatach religijnych i tak dalej nazywa się egotycznym stanem świadomości. Egotyczny stan świadomości to jest to, co w większości możemy zobaczyć na świecie. W postaci konfliktów, w postaci wojen, w postaci kłótni, w postaci gniewu, niszczenia środowiska i tak dalej. To jest egotyczny stan świadomości, czyli taki, w którym człowiek nie czuje połączenia z innymi ludźmi, nie czuje połączenia z naturą, nie czuje połączenia z życiem. Staje się tak odrębny od natury i myśli, że jest odrębną jednostką w tym całym świecie.
Zamkniętym w takim małym myśleniu, tak? W moim małym życiu, w którym tam muszę żyć, którego muszę toczyć jak taką kulę w pewnym sensie. I można powiedzieć, że to jest taki zwykły stan świadomości, że widzimy tylko te sprawy zewnętrzne, mamy świat polityki, świat społeczny, życie codzienne i tak dalej. Oczywiście w pewien sposób człowiek, który wewnętrznie staje się oświecony, ma stan takiej świadomości, czysty stan świadomości, że nieegotyczny stan świadomości, a bardziej naturalny stan świadomości, który jest naturalnym stanem człowieka. Stan obecny, stan ludzkości, ten, który wydaje nam się normalnym, nie jest normalnym stanem człowieka, ponieważ gdyby on był normalnym stanem, nie doświadczylibyśmy tylu zaburzeń, wojen, nienawiści, strachu, lęku, niepokoju, nieszczęścia. Można tego wymieniać, wymieniać i wymieniać. Cała historia ludzkości opiera się na egotycznym stanie świadomości ludzi, którzy płodzili idee, niszczycielskie idee z własnego umysłu. Oni nie mieli połączenia z samym sobą. Bo ty człowiek jest, wie kim jest, ma połączenie z samym sobą, nie robiłby takich rzeczy. Nie byłoby w tym sensu. Naturalny stan świadomości jest odczucie połączenia ze wszystkim i ten naturalny stan świadomości, na przykład w hinduizmie nazywa się oświeceniem. Chrystus opisał go jako zbawienie, a Budda jako koniec cierpienia na przykład, tak? W ogóle większość religii jest źle rozumiana, została wypaczona, zrozumiana znów przez innych ludzi, przez umysły ludzkie, które znów spłodziły jakąś ideę na temat tej religii i zrobił cały dogmat religijny i tak dalej. Większość z nas żyje po prostu nie zastanawiając się tak naprawdę, po co to życie jest, po co ja tu jestem, kim tak naprawdę ja jestem, czy co, nie wiem, umieram i po śmierci jest tam, nie wiem, jakieś rzekome niebo. Większość ludzi po prostu wierzy na przykład w jakąś religię, bierze to za pewnik po to, żeby mieć spokój na tym niby duchowym poziomie i ten wewnętrzny duchowy poziom jest zepchnięty tak jakby do kosza trochę, nie? Wierzy w to coś, kto ktoś przyniósł i co zupełnie jest wypaczone, nie jest prawdą. Tak było to powiedziane w rozumieniu tam Chrystusa, było to zbawienie, czyli takie wewnętrzne zbawienie, czyli właśnie ten stan świadomości, w którym odczuwamy to takie głębokie połączenie ze sobą, ze wszystkim, co jest. To jest tajemnica życia, tajemnica świata, którą my mamy odkryć. Mieliśmy odkryć zawsze. W ogóle czemu tutaj o tym mówię? Ja w pewnym sensie kiedyś też byłem zwykłym chłopakiem, człowiekiem, który po prostu sobie żył. Też nic nie wiedział na ten temat. Też myślał, że jest tylko to, co widzi. Tylko świat przedmiotów, tylko świat przedmiotów znajomych, rówieśników, jakiejś tam tożsamości i tak dalej. Też nie miałem tego.
Co mnie zepchnęło, żeby takie rzeczy poszukiwać? Mój własny kryzys. Tak naprawdę kryzysy, wszelkie kryzysy, głębokie kryzysy zmuszają nas do tego, żeby poszukiwać. To jest tak, jakbyśmy my przechodzili ewolucję. Tak? Każdy gatunek przechodzi ewolucję, my też przechodzimy ewolucję. Z jakiegoś tam poziomu na przykład wikłania się, w tym momencie, tak, poziom wikłania się w myśli, gdzie my jesteśmy tak naprawdę zarządzani przez nasz umysł, co wielokrotnie powtarzam, ponieważ ten przykład konfliktów czy idei, że ktoś ma jakąś ideę, jakieś przekonanie, że na przykład ktoś jest wrogiem, to tak jakby nim umysł zarządzał. Jego umysł z jakiejś myśli, z jakiejś idei stworzył sobie kolejne idee, kolejne przekonania, a ta osoba uwierzyła w te myśli, czyli tak naprawdę była zarządzana przez własny umysł. Jest skierowana przez własny umysł. Taki wewnętrzna świadomość, czyli ta zmiana, ewolucja świadomości polega na tym, żeby wyjść z utożsamienia z własnym umysłem. Czyli, że ja nie jestem zarządzany przez myślenie, że ja nie jestem tylko myśleniem, tylko jestem świadomością, w której wydarza się to myślenie. Nie jesteśmy tym całym myśleniem, nie musimy we wszystko wierzyć. Człowiek zrasta się z każdą myślą, z myśleniem, z własnym umysłem. Większość przekonań tkwiących tutaj, osobistych nawet przekonań, globalnych przekonań, różnych idei, etykietek, nazw, tak naprawdę nam w ogóle nie służy, a my w to wszystko wierzymy. Wewnętrzny rozwój polega na tworzeniu dystansu, że wychodzę z uwagą, świadomością, odzyskuję świadomość z powrotem, że świadomość nie tkwi w tych wszystkich formach myślowych, w tych wszystkich przekonaniach. Używam myślenia do praktycznego aspektu życia, ponieważ tak świat jest stworzony, ale w większości przypadków umysł używa ludzi. Bo czemu jest gniew, czemu jest nienawiść, czemu są uprzedzenia? Umysł używa ich w pewien sposób, tak można powiedzieć. Zostali użyci przez jakąś myśl, w którą wierzą. A nie musieli, ale nie mają tego punktu, żeby wiedzieć, że mogą stworzyć dystans od tego. Na tym głównie polega wewnętrzny rozwój. O tym wewnętrznym rozwoju w takiej bardziej subtelnej, duchowej formie mówili starożytni nauczyciele, czy też Budda, Chrystus, inni. Oni byli pierwszymi prekursorami tego, żeby wskazać nam, że nasze zadanie jest tutaj o wiele większe. Tak naprawdę cały świat, cała natura czeka na nas, żebyśmy my w końcu wskoczyli na taką ewolucję, żeby ten nowy stan świadomości mógł się ukazać na świecie. Każdy z nas tego głęboko pragnie, każdy z nas chce tej takiej miłości bezwarunkowego, takiego odczuwania radości. W osobistym wymiarze można to ukazać jako na przykład jakieś zaburzenia, tak? Czy problemy psychiczne, czy depresję, czy smutek, czy nieszczęście. To wszystko nas pcha do tego, żeby odkryć coś więcej. Bo gdy sypie się nasza tożsamość, gdy sypie się to wszystko, co odczuwamy, gdy nie wiemy już, kim jesteśmy, gdy mamy już dosyć wszelkiego w ogóle życia, samych siebie, To oczywiście to jest krok od rozpaczy, ale krok też do właśnie tego zrozumienia, że jest coś więcej, że mamy tutaj coś więcej. I mnie też to spotkało, więc zacząłem poszukiwać. Zacząłem poszukiwać w książkach, u nauczycieli duchowych, u psychologów, u ludzi, którzy właśnie kierowali się takim głębokim zrozumieniem, żeby odkryć, czym tak naprawdę my jesteśmy, po co tak naprawdę żyjemy. I żyjemy właśnie po to, żeby odkryć w sobie ten stan świadomości, który jest pierwotny, naturalny, oczyszczony z wszystkich nas etykietek, żeby egotyczny stan świadomości mógł odpadać powoli. W pewnych rejonach Ziemi ten stan odpada, coraz więcej ludzi w pewien sposób się budzi, można to nazwać przebudzeniem, że coraz więcej ludzi się budzi z tego właśnie uśpienia w myślach, z tego uśpienia w przekonaniach. Wtedy znikają uprzedzenia, znika podział rasowy, podział religijny, podział na to, że tamten jest inny niż ja i tak dalej. Budzi się głęboki szacunek, empatia do środowiska, do innych ludzi. I to jest właśnie nasze zadanie, żeby budzić ten stan świadomości. I to wszystko, co jest zawarte tutaj na tym kanale i co będzie zawarte cały czas, polega na tym, żeby jak najbardziej nas odwieść od tego egotycznego stanu świadomości. A możemy zrobić to tylko przez zrozumienie, odkrycie w nas szaleństwa. Tego właśnie egotycznego szaleństwa, które objawia się w większym wymiarze właśnie w konfliktach, czy w wojnach, czy pomieszaniu, czy uprzedzeniach. Każdy z nas ma ten czynnik w umyśle. Niekiedy się mówi, gdzieś tam w psychologii się mówi, że to nasza natura, taka zła natura, to jest w człowieku ta natura. Tak naprawdę to jest umysł, czyli nazwali to co naturą, niekoniecznie naszą naturą, ale naturalnym stanem, czyli stanem umysłowym, czyli wciągnięciu we wszystkie myśli, byciem tylko umysłem. Właśnie to jest ten stan, że my tworzymy konflikt, tworzymy nieporozumienie, zamartwianie, boimy się, martwimy się, lękamy się i tak dalej. Tworzymy złość, agresję. Jesteśmy wikłani w taką złudną tożsamość, stworzoną właśnie z tych wszystkich słów, przekonań, idei, kultury, w której żyliśmy, myślenia zbiorowego. Gdy od tego odchodzimy, stajemy się bardziej wolni, wyzwoleni. Ale żeby to zrobić, musimy najpierw w sobie samym zobaczyć tę taką skazę, można powiedzieć, skazę, błąd. Nawet nie błąd, tylko właśnie to takie szaleństwo. To ja głęboko cierpiałem, w pewnym sensie widziałem swoje szaleństwo, tak? Bo doznałem cierpienia, doznałem smutku. Krzywdziłem sam siebie, tak naprawdę swoim stanem czy nieszczęściem. Krzywdziłem też innych, ponieważ ukazywałem na światu swoją frustrację czy gniew, tak? I zacząłem badać, skąd to wszystko wynika. Badać, skąd to wszystko wynika. Wychodzi z tego właśnie tego egotycznego stanu świadomości, wychodzi z tego ego, z tego pomieszania, z tego podzielenia, z tego, że świat to jest tylko świat przedmiotów. Świat jest o wiele czymś więcej, niż nam się tylko właśnie to wydaje. Jesteśmy czymś o wiele więcej niż sama myśl czy emocja. Myśl, emocja to jest taki mały aspekt nas samych.
Jesteśmy tak naprawdę tajemnicą, którą należy odkryć. Ta tajemnica to my jesteśmy my sami. Poza nazwami, poza imionami, poza tożsamościami. Gdy to wszystko padnie, będziemy mogli dopiero zacząć odczuwać życie. W większości przypadków my nie wiemy, czym jest życie. Myślimy, że wiemy, czym jest. Uważamy, że wiemy, czym jest. Gdy przyjmiemy jakąś religię, uważamy, to później powiemy, uważamy, że tym jest Bóg i tak dalej. A w rzeczywistości nie wiemy. To jest dopiero bardziej subtelniejsze, bardziej prostsze, niż nam się wydaje, ale właśnie te wszystkie przekonania, że ja wiem, muszą zniknąć. Te wszystkie oddzielenia, że ja jestem odrębny od wszystkich innych, jestem odrębną jednostką wszystkich innych, też musi zniknąć. Wtedy możemy powiedzieć, że nasza planeta, my sami zaczynamy swoje własne uleczenie. Zaczynamy własny krok, kolejny krok naszej własnej ewolucji. Teraz może się wydawać takie trochę dziwne, że teraz nie będę doświadczał tyle rzeczy, nie będę mógł się bawić, czy tam cieszyć z tych wszystkich takich prostych rzeczy. Otóż chodzi o to, że gdy otwieramy się na własne wnętrze, wychodzimy z tego właśnie egotycznego stanu świadomości, wychodzimy trochę z umysłu, tak naprawdę dopiero wtedy możemy bardziej radośnie, prościej podchodzić do życia i cieszyć się taką zwykłą prostotą tego codziennego świata tak naprawdę, bo nie nakładamy na wszystko etykietek, nie wciągamy się w te wszystkie historie o naszym życiu, historie o innych ludziach, te wszystkie przekonania, że ja wiem lepiej, albo że jakaś organizacja wie lepiej. Nie nakładamy na to wszystko takich nazw, etykietek, więc jesteśmy z tego oczyszczeni, więc też zaczynamy wracać trochę tak by pierwotnie do siebie, do zmysłów, zaczynamy tak naprawdę wtedy czuć życie. Możemy dopiero wtedy dać uwagę ludziom, uwagę rzeczom, które chcemy robić. W ogóle prawdziwa kreatywność, wewnętrzna kreatywność, nowy pomysł bierze się tylko wtedy, gdy na chwilę my wychodzimy z tej aktywności umysłowej. Nasz stan świadomości jest tym takim właśnie przebudzonym stanem świadomości, a nie egotycznym stanem świadomości. W egotycznym stanie świadomości jesteśmy ciągle w nazwach, ciągle w etykietkach, ciągle w osądzaniu i nasza energia jest tam pochłaniana. Gdy wyciągamy, odkrywamy ten głębszy wymiar, nasza energia odzyskiwana z tych wszystkich właśnie myśli, emocji, może być kierowana tam, gdzie naprawdę gdzie chcemy. Możemy bardziej się angażować, bardziej być w chwili, czuć taką żywotność w sobie, takie życie, istnienie w sobie, takie pierwotne życie. Bo gdy tego nie czujemy, ciągle chcemy tych substytutów życia. Ciągle chcemy zapełniać się czymś, ponieważ nie czujemy żywotności, nie czujemy radości w sobie, więc tak naprawdę, czyniąc w ten sposób, jesteśmy jeszcze bliżej życia, jeszcze bardziej się możemy radować i tak naprawdę dopiero wtedy możemy powiedzieć, że naprawdę żyliśmy, że naprawdę żyjemy. Oczywiście to nie dzieje się tak od razu, to jest takim procesem ciągle uświadamianiem sobie na nowo, że jesteśmy wciągani właśnie przez te wszystkie historie, przez te wszystkie opowieści, że musimy tak jakby trochę pilnować swojej własnej uważności, żeby wiedzieć, kiedy umysł nas wciąga, kiedy wciąga nas różne myśli. To jest takie stawanie się obserwatorem tego wszystkiego, dystansowanie się.
Więc jest to takim ciągłym procesem i wszystkie te rzeczy, tak jak powiedziałem wcześniej, wszystkie te rzeczy, które doświadczamy, do tego nas zbliżają. Każdy kryzys, każde doświadczenie, nawet najgorsze, ma nas sprowadzić do tego, że mamy takie nasze utożsamienie, tożsamość ma się troszkę rozpaść. Że tak naprawdę nie możemy się niczego uchwycić tutaj wszystkiego w tym życiu, bo tak czy siak wcześniej czy później wszystko się rozpadnie. Ale po takim podejściu możemy się tak naprawdę tym wszystkim rzeczami cieszyć, bo nie martwimy się, że to stracimy. Nie ma tego niepokoju. Cieszymy się tym wszystkim, póki to istnieje, ale nie mamy skostniałej struktury, skostniałej tożsamości. Jesteśmy bardziej otwarci, wtedy możemy zrozumieć punkt widzenia innych ludzi, możemy zrozumieć ich pomieszanie, bo zaczynamy rozumieć swoje pomieszanie, takie swoje małe szaleństwo. Więc to jest takie samo badanie cały czas, to jest taki proces, ciągły proces, który w pewnym sensie dzieje się w czasie, ale tak naprawdę nie zakłada czasu, bo to głównie chodzi o to, żeby być tu i teraz, żeby być w chwili obecnej, żeby wiedzieć, że wieczne teraz jest odnośnikiem naszego życia, że życie trwa i wyłącznie w teraźniejszości. A przeszłość czy przyszłość są tylko koncepcje naszego umysłu, które możemy używać praktycznie, ale o to chodzi, żeby one nas nie wciągały, przez co my nie będziemy wpadać w taki czas psychologiczny i też taki ból psychologiczny, który tworzy się właśnie z tego czasu, z tego podziału. Zawsze istniejemy tutaj i najważniejsze jest to, jakby głównym sukcesem jest to, żeby żyć tu i teraz, żeby żyć chwilą obecną, żeby być chwilą obecną. To jest prawdziwy sukces. Bo wtedy, gdy nasza świadomość, taki można powiedzieć, pała większym światłem, jesteśmy bardziej świadomi, bardziej odczuwamy siebie w tym momencie, nasza przyszłość też będzie przesiąknięta tym stanem, a nie stanem takim egotycznym, frustracji, złości, czy niechcenia, czy narzekania. Więc najważniejsze jest to, żeby ten proces mógł trwać i żebyśmy my wspierali ten proces.